Inwestowanie.
Codziennie inwestujemy bezpośrednio lub pośrednio, wykorzystując różne elementy naszego codziennego życia. Inwestujemy czas wolny, środki finansowe, budujemy relacje z innymi ludźmi, a także stawiamy na rozwijanie swoich możliwości i wykorzystywanie otaczających nas propozycji. Unikaj rozpoczynania współpracy z osobami, z którymi nie chciałbyś normalnie prowadzić spotkania. Jeśli nie widzisz siebie budującego z kimś relacji, lepiej zrezygnuj. W przyszłości może to stać się obciążeniem i nie przyczyni się do osiągnięcia celów. Inwestycje pełnią rolę nie tylko jako silnik dla rynku finansowego, lecz także jako narzędzie naszego osobistego rozwoju, umożliwiając nam realizację celów, zaspokajanie potrzeb i spełnianie marzeń. Inwestowanie stanowi skuteczną strategię pomnażania kapitału poprzez mądre alokowanie go w różne instrumenty finansowe i dywersyfikację zasobów. Oczywiście nie istnieje jedna uniwersalna recepta na sukces inwestycyjny, aby zabezpieczyć swoją przyszłość finansową. Przemyśl inwestycje, zanim zainwestujesz swoje pieniądze. Pamiętaj, że inwestujesz nie tylko kapitał, ale także swój czas i zaangażowanie. To proces wymagający również cierpliwości i odpowiedniej wiedzy. Jeśli nie jesteś pewny intencji i celów przyszłej inwestycji biznesu czy współpracy, zastanów się dwa razy przed zainwestowaniem. To nie droga do szybkiego zysku, ale przy odpowiedniej strategii i umiejętnościach może przynieść znakomite rezultaty. Nie bierz decyzji na oślep, nawet jeśli ktoś uważa to za najlepsze rozwiązanie. Pozwól sobie na czas i miej oczy szeroko otwarte, ale nie zapomnij być ostrożnym, aby nie przegapić okazji, podobnie jak w przypadku bitcoina. Ciekawą opcją inwestycji w bezpieczną przyszłość poprzez alokację nadwyżek finansowych jest inwestycja w złoto. To długoterminowe podejście ma na celu zapewnienie stabilności finansowej w przyszłości. Złoto od dawna jest uznawane za skuteczną ochronę przed inflacją. W przeciwieństwie do papierowych walut, które mogą tracić na wartości w wyniku inflacji, złoto zazwyczaj utrzymuje swoją wartość lub zyskuje na niej w okresach wzrostu cen. Stanowi ono także pewne schronienie w czasach globalnej niepewności gospodarczej, kryzysów politycznych czy niestabilności rynków finansowych. Inwestorzy często zwracają się ku złotu, poszukując stabilności w trudnych momentach. Choć cena złota podlega krótkoterminowym wahaniom, długoterminowe tendencje wskazują na jego wartość rosnącą. Systematyczne inwestycje comiesięczne pozwalają korzystać z potencjalnych zysków w miarę upływu czasu. Złoto jest również formą wartości niezależną od pojedynczej waluty, co oznacza, że może stanowić zabezpieczenie przed utratą wartości pieniędzy w przypadku zmiany wartości waluty lokalnej. Pamiętaj, że każda decyzja inwestycyjna powinna być poprzedzona zrozumieniem własnych celów i tolerancji na ryzyko. Nie ma jednej strategii, która pasuje do wszystkich, dlatego kluczowe jest znalezienie tego podejścia, które najlepiej odpowiada Twoim potrzebom.
Skonsultuj się z doradcą finansowym lub zgłęb temat samodzielnie, aby podjąć odpowiednią decyzję inwestycyjną. Nie czekaj na zysk. Nieustannie zdobywaj doświadczenie i wiedzę. Może to być wartościowy proces rozwoju osobistego, który będzie Ci towarzyszyć przez całe życie. Rozważ więc inwestycje w złoto jako sprawdzoną i pewną metodę zabezpieczenia przyszłości finansowej oraz opcję do osiągnięcia własnych celów życiowych. Miej sztabkę złota na własnych zasadach z GoldSaver. Wystarczy prosta rejestracja, sam zdecydujesz o kwocie i częstotliwości zakupów. Możesz korzystać z wygodnych płatności elektronicznych albo ustawić w banku zlecenie stałe. Aktualny stan posiadanego złota i szczegółową historię zakupów zawsze podejrzysz w panelu klienta. Po zgromadzeniu jednej uncji złota możesz odebrać je w formie fizycznej, osobiście lub kurierem, pozostawić w depozycie albo je odsprzedać. Złoto było, jest i najprawdopodobniej będzie wygodnym i dostępnym dla każdego sposobem na ochronę oszczędności, przechowywanie majątku czy przekazywanie go kolejnym pokoleniom. Sztabka złota to poczucie bezpieczeństwa, wolności i niezależności.
Kupuj złoto już od 50 zł miesięcznie, aby budować bezpieczeństwo finansowe we własnym tempie bez nacisku na domowy budżet. Zacznij oszczędzać w złocie.
Wskazówka osobista. W kwestii inwestycji naszych relacji czy też rozwoju naszych możliwości w życiu osobistym nigdy nie podążaj za stereotypami. Nie musisz powielać zachowań na siłę, bo tak trzeba. Nie musisz wychodzić za mąż, nie musisz być matką, czy też nie musisz umieć gotować. Każdy z nas może być tym, kim chce, wykonywać pracę, którą chce, dążyć, jak i osiągać różne cele w życiu. Najważniejsze jest zadać sobie pytanie. Czy żyje się wobec zasad opartych ustalonych przez innych ludzi, czy żyjesz na własnych zasadach, czy żyjesz własnym życiem?
Kupuj złoto już od 50 zł miesięcznie, aby budować bezpieczeństwo finansowe we własnym tempie bez nacisku na domowy budżet. Zacznij oszczędzać w złocie.
Link do serwisu GoldSaver znajdziesz w opisie pod tym klipem.